Witajcie, dzisiaj będziemy robić wino z agrestu. Polski zielony agrest. Agrest musi być dojrzały. Nie powinno być tam owoców ani niedojrzałych, ani nie powinno być też owoców zepsutych. Jeśli owoce jakieś są zepsute, już kwaśnieją, nieprzyjemnie wtedy pachną, takie owoce odrzucamy. Na 5 litrów wina potrzebujemy 3 kg agrestu. Ja mam tutaj około 3 kg, trochę więcej nawet. I z tego zrobię 5 litrów wina. Czyli tak samo na przeliczeniu powiedzmy na 10 litrów trzeba użyć 6 kg agrestu. I mam tutaj słoik miodu lipowego. Agrest bardzo dobrze komponuje się z miodem. Jeśli tylko macie możliwość, warto robić na miodzie. Jeśli nie, taki słoik miodu można zastąpić kilogramem cukru. A do tego wina łącznie będziemy potrzebować około 1,5 do 2 kg cukru. Ja tu użyję dwóch słoików miodu, wtedy to wino będzie dużo lepsze w smaku. Bardzo dobre. Oprócz tego oczywiście pożywka i drożdże winiarskie. Można próbować robić na drożdżach dzikich, które są na owocach. Wtedy ich za bardzo nie można płukać za mocno, żeby nie spłukać tych drożdży. Ale według mnie lepiej robić na drożdżach szlachetnych. Te owoce są już moje umyte. Ja będę dodawał drożdże. I teraz musimy je zmiażdżyć. Najlepiej tłuczkiem do ziemniaków. Po rozgnieceniu wyglądać. Ja będę fermentował tutaj w wiaderku fermentacyjnym, tak żeby było tutaj miejsce, żeby można było te owoce łatwo wymieszać. Będziemy rozpuszczać w wodzie miód. Mam tutaj litr wody i w nim rozpuszczam miód. Miodu warto nie podgrzewać, a jeśli już na przykład jest skrystalizowany i potrzebujecie go podgrzać, żeby się lepiej rozpuszczał, to do 40 stopni. Kiedy miód mamy rozpuszczony, dodajemy do reszty nastawu. Ja używam drożdży Enovini, są to drożdże aktywne. Każde drożdże aktywne musimy uwodnić. Potrzebujemy rozpuścić je w około 100 ml wody około 30 stopni przez 20 minut. Teraz wsypiemy pożywkę.
Dla drożdży winiarskich. Teraz dolejemy wody. Uzupełnimy ten nasz nastaw. Tak, żeby było to co najmniej 7 litrów. Łącznie z owocami. I kiedy drożdże się już uwodnią, dodajemy je do nastawu. I zakładam pokrywę z rurką fermentacyjną. I nasz nastaw na wino agrestowe na miodzie jest już gotowy. Możemy go teraz odstawić do fermentacji. I tak wygląda nasze wino po kilku dniach. Po około 10 dniach od nastawienia. I dzisiaj już będziemy odrzucać owoce. Pozbędziemy się ich, odciśniemy je na prasie. Tak wyglądają te owoce. Już właściwie oddały to, co miały oddać dobrego. I się ich pozbywamy. I te owoce mają teraz w sobie jeszcze dość sporo płynu. I można by było je odcisnąć. Jeśli macie jakąś prasę, to można odcisnąć. Ewentualnie jakoś w rękach próbować. I ja na prasie odciskam. I po odrzuceniu owoców tak to wygląda. Na dnie jest dużo osadu. I teraz jeszcze przeleję to przez gęste sitko, żeby się jak najwięcej tych frakcji owocowych jeszcze pozbyć. I patrzcie, co zostało na dnie. Same te frakcje owocowe, które osiadły. I tego się pozbędziemy, nie chcemy tego. I wino jest już czyste, bez owoców. No, trochę ponad 5 litrów. Jeszcze osad zrzuci. I obok niego mam tutaj damę 5-litrową z drugim winem. To jest wino takie samo jak to, też agrestowe, nastawione z takich samych składników, takich samych proporcji. Też na miodzie. Jakieś 2 tygodnie wcześniej. I to wino już zaczyna klarować, tu jakiś osad na dnie. Także myślę, że dzisiaj te nastawy połączymy. Zleję to wino z osadu i wyląduje tutaj w tym pojemniku fermentacyjnym. Będzie 10 litrów.
Wino jest mętne, jeszcze bardzo mętne. Zaraz zobaczymy, jak z cukrem. I cukru tutaj już nie ma. Dosłodzimy. Już myślę, że to będzie ostateczne dosładzanie. Dam tutaj 2 kg miodu. 2 słoiki miodu, czyli jakby jak pierwotnie robiliśmy na 5 litrów, to najpierw dawałem na te 5 litrów słoik miodu, jeden, i teraz jakby drugie tyle. Czyli na 5 litrów bym dał łącznie 2 słoiki miodu. Pierwszy na początku i drugi po odrzuceniu owoców. Więc na te 10 litrów będzie łącznie dane 4 słoiki miodu. I w próbce wina rozpuszczę teraz ten dodatkowy miód. I dodam rozpuszczony miód do reszty nastawu. I możemy założyć pokrywę. I odstawiamy do dalszej fermentacji. Zlałem z nad osadu. Trzeba zlać wężykiem z nad utworzonego osadu na dnie. Z resztek drożdży i owoców. I tutaj mamy już czyste wino. Mamy tutaj balon z naszym winem agrestowym na miodzie. Od nastawienia wina minęły już 3 lata. I najwyższa pora rozlać już to wino do butelek. Butelki na wino już czekają. Umyte, zdezynfekowane. Także dzisiaj będziemy rozlewać do tych butelek nasze wino agrestowe. A wspomogę się takim słojem 4-litrowym z kranikiem, do którego będę przelewał wino i przy pomocy kranika rozleję do butelek łatwo i szybko. Więc zaczniemy od pobrania trochę wina do słoja. Piękna barwa, to głównie przez miód jest taki kolor. Zobaczcie, wino ma już tyle czasu, a dalej widzę tutaj wysycenie, lekkie bąbelki. No już się raczej tutaj wiele nie wydarzy, ale może będzie lekko musujące. No i niech będzie sobie takie wina białe, jako musujące, też są dobre. No i przy pomocy słoja z kranikiem butelkujemy. No i teraz nie lałem do pełna, bo jakby się jeszcze jakiś gaz zbierał, to tylko tak pod szyjkę. I teraz zakorkujemy butelki. I przy pomocy korkownicy korkujemy butelki.
No i gotowe. Wino mamy zabutelkowane. Pamiętajcie, że jeśli chcecie układać wino na półkach należąco, to po zakorkowaniu trzeba przez dzień, dwa potrzymać wino w butelkach pionowo, aby wyrównało się ciśnienie po korkowaniu, bo inaczej może się pocić korek, będzie wypychać płyn. Także na początku wino musi sobie odstać. Wino prezentuje się tak. Jest bardzo ładne, złocisty kolor, krystalicznie czyste, wyklarowane. No, wygląda pięknie. A jak smakuje i pachnie? W zapachu agrest. Zapach taki jak smak agrestu, przyjemny. Kojarzy mi się z lipcem, z latem, jak jest ciepło. Miód też wyczuwalny, spora kwasowość w zapachu, jak to agrest, no wiadomo. A jak smak? A smak przepyszny, naprawdę. Słodko-kwaskowate wino, półsłodkie, ze sporą kwasowością z agrestu. Bardzo już ułożone po tym długim czasie dojrzewania. Miodowe, trochę jak miód pitny, ale jednak agrest dominuje zdecydowanie nad tym miodem. Czuć minimalne wysycenie, lekkie jakieś minimalne bąbelki, ale nie jest to jakąś wadą. W białych winach, jak jest lekko musujące, też jest super. Także podsumowując, wino bardzo udane, bardzo dobry przepis. Warto dać tutaj miód, który ma wyrazisty smak. Właśnie jak na przykład miód lipowy, bo agrest lubi miód, lubi się z miodem komponować, ale też lubi go przykryć, jeśli miód nie ma charakterystycznego dla siebie smaku. Takiego miodu akacjowego bym tutaj nie dawał, bo będzie słabo wyczuwalny. Moje wino idzie do piwnicy, niech czeka na swoją kolej. Dziękuję za uwagę, zachęcam do działania i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.